Dzisiaj w Muzeum Przyrodniczym rozpoczęliśmy, zainicjowaliśmy duży projekt edukacyjny dla młodzieży szkół średnich oraz szkół podstawowych z funduszy województwa małopolskiego Edukacja prawna, prawo i ja. Projekt Stop hejtowi, mowie nienawiści oraz agresji właśnie kierowany jest do uczniów placówek oświatowych z terenu województwa małopolskiego i jest kolejnym dużym przedsięwzięciem którym, edukacyjnym, które realizujemy. Obok drugiego projektu Symbole Narodowe to, to nas łączy, właśnie edukacja prawna jest tym, co przez najbliższe dwa lata będziemy prezentować młodzieży. W ramach działań zostaną wykonane spoty promocyjne mówiące o problemie wśród młodzieży i, i, i dzieci szkół podstawowych, o hejcie, nienawiści i o sposobach radzenia sobie właśnie z agresją. Spoty zostaną zaprezentowane szesnastego listopada w Centrum Paderewskiego podczas finału drugiej edycji konkursu historycznego.
To działanie zostało sfinansowane ze środków województwa małopolskiego z programów edukacyjnych, które kierujemy w stosunku wobec do stowarzyszeń, kierujemy do samorządów, kierujemy do organizacji pozarządowych, które mają na celu właśnie popularyzację informacji o zdarzeniach, które, na, na które narażone są dzieci, narażona jest młodzież. Partnerami tego programu, który rozpisany został na dwa lata, są szkoły z terenu województwa małopolskiego, Komisariat Policji w Ciężkowicach, Straż Pożarna w Ciężkowicach oraz samorząd gminy Ciężkowice.
Stop hejtowi, mowie nienawiści i agresji. Kampania edukacyjna realizowana przez Bractwo Kurkowe przy współudziale w całym przedsięwzięciu województwa małopolskiego jest jak najbardziej potrzebna teraz, w tym momencie, bo ten czas, w którym przychodzi przede wszystkim młodym osobom, uczniom żyć, jest nasiąknięty dużą ilością zagrożeń, tych właśnie medialnych, tych zamkniętych w telefonie komórkowym, w komputerze. Tak więc możliwość przygotowania w ramach tego projektu kilku spotów telewizyjnych, czy odwiedzenie, odwiedzenie więzienia albo też i sądu, myślę, że tych młodych ludzi, którzy będą uczestniczyli w realizacji tych zadań, W jakiś sposób uwrażliwi, przestrzeże i da również materiał, dzięki któremu, kiedy trafią na zagrożenie, będą wiedzieli, jak się zachować, będą potrafili w ogóle to zagrożenie zdefiniować, będą potrafili z nim walczyć, ale także pomóc tym, którzy doświadczają przede wszystkim tego hejtu w internecie, ale nie tylko.
Scenariusze, które zostaną stworzone i potem filmy, które zostaną zrealizowane na podstawie tych scenariuszy, będą obejmowały hejt w opinii uczniów, hejt, stop hejt w szkole i kiedy hejt staje się przestępstwem. Zrobimy przekrój filmów dotyczących mowy nienawiści, przemocy, agresji. Będą w nich brały udział dzieci, młodzież, dorośli. Będziemy chcieli jak najwięcej osób zaangażować w pracę nad tymi spotami telewizyjnymi, tak aby jak najszerzej dotrzeć później do opinii publicznej, do społeczeństwa i przede wszystkim pokazać osobom, których dotknął hejt, jak sobie z nim radzić i gdzie szukać pomocy.